Zobacz, jak wyglądają koparki zbudowane na najnowszych kartach R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Tak się właśnie prezentują. Na pierwszy rzut oka widać, że te karty są tutaj no, większe, po prostu dłuższe, tak? Wystają troszeczkę poza stelaż. No i są też potężniejsze tutaj te radiatory, które odpowiadają też za system chłodzenia, wentylatory. To wszystko jest większe niż w poprzednim modelu, czyli czterdzieści siedemdziesiąt. No i muszę Wam powiedzieć, że temperatury tutaj na tych kartach graficznych też są bardzo dobre. Co to znaczy, że są bardzo dobre? No po prostu są niskie, tak? Już te koparki przeszły wszystkie testy, są wydajniejsze o dwadzieścia procent od swoich poprzedników, czyli czterdzieści siedemdziesiąt, a jednocześnie utrzymują jeszcze niższe temperatury, także jesteśmy bardzo zadowoleni z nowych kart, które wypuściła Nvidia. No i mamy pierwsze koparki tutaj zrobione właśnie na tych kartach. Jedna koparka na sześciu kartach graficznych R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt, druga koparka, no i tutaj dwie koparki na trzech kartach. Dlaczego na trzech kartach? Ponieważ nasz klient ma dwie lokalizacje, w których ma pewne nadwyżki energii, no i te nadwyżki energii nie wystarczają na to, żeby w jednej lokalizacji zasilić taki serwer obliczeniowy, no czy inaczej nazywając koparkę do kryptowalut. W związku z czym tutaj podzieliliśmy te sześć kart na dwa stelaże, no i zrobiliśmy takie dwie podstawy pod sześć kart, ale wyposażyliśmy w tylko w trzy karty. No i z jednej strony tutaj klient już ma tą podstawę do tego, żeby dołożyć trzy kolejne karty i mieć taki pełny moduł, pełny zestaw, właśnie jak widzimy tutaj jeden i drugi. No a z drugiej strony w tym momencie korzysta po prostu z tych nadwyżek energii, które i tak by mu przepadały, w związku z czym jest to bardzo efektywne podejście do tematu, no bo ta właśnie podstawa, którą tutaj widzimy, system tutaj wentylacji, płyta główna, procesor, pamięć RAM, dysk twardy, oprogramowanie, to wszystko jest przygotowane pod sześć kart, tak? Także w każdej chwili tutaj klient może sobie dokładać nawet te karty pojedynczo i tutaj się wyposażyć w taki pełny zestaw, a jednocześnie w tym momencie no, nie będzie musiał tutaj dopłacać do energii, po prostu wykorzysta te nadwyżki, które ma. No a ma w planach też, z tego co wiem, dołożyć panele i tych nadwyżek energii będzie mieć więcej, no i wtedy wyposaży się w kolejne karty graficzne. Jeżeli Ty też posiadasz nadwyżki energii, czy masz po prostu dostęp do taniej energii, no i chciałbyś efektywnie zarządzać tą energią, na przykład zamieniając ją na cyfrowe aktywa i później sprzedając na giełdę, zamieniając na realne pieniądze, no to zaobserwuj ten kanał, zostaw lajka pod tym materiałem wideo i napisz w komentarzu, czego jeszcze chciałbyś się dowiedzieć.